Cześć, witajcie, z tej strony Agnieszka. Zapraszam Was do wspólnego tworzenia takich mini notesików, słuchajcie, idealnych na notatki, idealnych do torebki, idealnych na mini prezenciki dla młodszych i starszych. Słuchajcie, z motywującymi takimi napisami od Craft O'Clock i pięknymi tekturkami. Zobaczcie, w sklepiku kupiłam taki piękny puder do embossingu i ja wiem, o teraz zobaczcie, jak to pięknie i błyszczy. Słuchajcie, pierwszy raz miałam tak, że naprawdę nie chciałam nic doklejać oprócz tutaj faktycznie tej dziewczynki, bo nie chciałam zakrywać tej tekturki. Piękna tekturka owalna i do tego pięknie się mieni, jest pełno brokatu i to ma, no po prostu efekt dla mnie jest czadowy. Dokleiłam trzy kwiatuszki takie malutkie i słuchajcie, tą kompozycję ułożyłam od dołu pod tekturką. Dobrze, że jej nie podkleiłam całej. No. I na końcu dałam, słuchajcie, taką rameczkę z cienkopisu i tutaj jeszcze samo się nie zrobi, rowerek, no i tu wiadomo, że możemy robić notatki. Ja zrobiłam sobie w pionie, bo one można dwojako używać, chociaż tak też byłyby ok. Więc wtedy dekorację można odwrócić, ale tak mi pasowało pięknie, taką księżniczka mi taka wyszła w wiosennych kwiatach, także i tu nawet takie troszkę korona jakby była, więc no mega mi się ten efekt podoba. Sądzę, że dziewczynce, która otrzyma ten notesik, też się spodoba. I słuchajcie, nie daj się rządzić strachowi, taki typowo malutki, naprawdę bez zdobień wielkich. Słuchajcie, trzy mikrokwiatki, jeden listek, dno drugi, jeden kwiatuszek, naprawdę bardzo takie, powiedziałabym, malutkie, troszkę nawet bym rzekła ubogie, ale jest wyeksponowana ta serwetka, która również się tak pięknie mieni i słuchajcie, naprawdę jak dałam tą serwetkę, to nie miałam ochoty w ogóle już tego ozdabiać. Naprawdę, słuchajcie, to jest tak piękna. Pierwszy raz używałam tego pudru, jestem zachwycona. Zobaczcie, jaki piękny efekt. No i słuchajcie, tu otwieramy i tylko mam kwiatki i już możemy robić notatki. Także jestem ciekawa, czy Wy lubicie takie notesiki, czy robiliście kiedyś. Oczywiście, jeśli ktoś lubi zamknięcia, to można sobie dać na wstążeczkę. On magnes raczej nie będzie miał tu zastosowania, więc bardziej wstążeczkę. Mnie te wstążeczki denerwują, więc ja sobie zawsze robię w takiej formie niezamykanej. No i tak zawsze do jakiejś kieszonki sobie je wkładam, więc dla mnie są ok. Dosyć naprawdę grube.
Także mam nadzieję, że zrobicie ze mną takie notesiki. Ja je bardzo lubię i często je robię. Słuchajcie, użyłam serwetki 24 w formacie S i 28 w formacie XS. Tu jest ta, tu jest ta. Także słuchajcie, nie ma co dalej mówić. Trzeba tworzyć. Zapraszam. Do wykonania notesików planuję użyć tekturek oczywiście z CraftUli przede wszystkim, ale nie wiem jeszcze, której użyję. Powiem Wam szczerze, że taki wybór jest, że jeszcze nie wiem, która będzie mi pasować. A chciałam Wam przy okazji bardzo pokazać, że te tekturki, te XS-ki są idealne do takich małych prac. Je można też przeciąć, gdzieś tam chociaż podłożyć, żeby był jakiś taki, wiecie, klimat, kawałeczek, coś gdzieś. Zobaczcie, jaki jest wybór tych tekturek. One są naprawdę super. W ogóle te są świetne. One są jedne z takich, no, nowszych, powiedzmy. Ale ta jest w ogóle taka bardziej już pokaźna. Tą tekturkę w ogóle uwielbiam, większą. Tu taki piękny owal. Słuchajcie, naprawdę te tekturki są, ja je uwielbiam. Mam zawsze zapas tych XS-ek, zresztą widzicie, ile tu ich mam. To jest SK, to są XS-ki. To jest po prostu jakaś taka mała i mała. A te są S-ki, to są XS-ki. Nie mam S-ek z tego, bo może by to nawet lepiej pasowało, muszę sobie zamówić. Ale słuchajcie, naprawdę fajny akcencik, taki mam nadzieję, że mi to wyjdzie, tak jak sobie myślę, <clears throat> żeby użyć. Dobra, słuchajcie, oprócz tego na pewno będę korzystała z tego dabera. Chcę trochę wyembosować te tekturki, żeby troszkę je podbić i wybrałam sobie taki brokatowy puder. Pierwszy raz będę go używała. Już Wam pokazuję, jaki to jest. Słuchajcie, w sklepiku jest nadal mega duży wybór, jak chodzi o pudry z WOW. I no, ja je uwielbiam. Tak kupuję, kupuję za każdym <laughs> razem i to się robi niebezpieczne. Będę korzystała z kolekcji Tulip Love od Craft O'Clocka. Takie wiosenne. Jeden będzie bardziej dziewczęcy, drugi będzie bardziej taki kobiecy. Takie, słuchajcie, zwykłe notesiki ze zwykłego papierniczego. Dwa rodzaje. <clears throat> Jeden prostokątny, drugi kwadratowy. Tak żeby Wam pokazać, że i tu, i tu idzie coś fajnego stworzyć. Dodatki do kolekcji. Oczywiście ja mam tego miksa takiego. Napisy jakieś też, tylko napisy będę korzystała, słuchajcie, z takich napisów tekturkowych z Craft O'Clocka. To są napisy 14, a takie motywujące. Tu już mi się kończą, muszę uzupełnić zapas. I słuchajcie, takie kwiatki sobie wybrałam delikatniusia, żeby one też nie były zbyt wypukłe, no bo tutaj wtedy to się nie będzie komponowało ładnie, szczególnie, że włożymy gdzieś do torebki i będzie lipa. Będę korzystała z tych papierów bazowych.
Będą mi tu idealne. Do pudru oczywiście podkładka, oczywiście klej, a jeśli klej, to na podstawce, też ze sklepiku. Jest idealna, słuchajcie, nie wiem, jak mogłam żyć bez niej, naprawdę. I będę korzystała z mojego dziurkacza ulubionego, żeby tak troszkę podkręcić, jakiś akcencik dać. Możliwe, że użyję jakiegoś jeszcze dźwiękopisu, tak żeby troszkę tą drugą warstwę jeszcze bardziej podbić. A do budowania samej bazy użyję tego zestawiku albumowego. On też się super nada w przypadku właśnie takich mniejszych formatów. Co prawda może niekoniecznie, nie wiem, czy tu nie będzie za duża przegródka, ale chyba nawet nie. Wam powiem, że nie, że będzie idealnie. Będzie się pięknie zamykał przynajmniej. Także sądzę, że będzie ok. Tu do narożników. No i tekturkę. Ja mam taką birmatę ze sklepiku z takich ścinek, które od czasu do czasu idzie kupić w takich boksach. No to ja sobie zawsze kupuję i mam na różne takie, widzicie, bazy. Także cóż, ja się zabieram do pracy. Was serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że wymieniłam wszystko, czego planuję użyć. Jeśli czegoś jeszcze będę używała, to Wam to pokażę na pewno. No na pewno kość, słuchajcie, jeszcze linijka, nożyk, takie rzeczy to na pewno tak. Zobaczę jeszcze, czy gdzieś nie użyję maski, bo tak bardzo ją lubię, ale chyba tutaj akurat nie będzie miała swojego zastosowania, więc tu sobie chyba odpuszczę. Także, no cóż, a słuchajcie, dziobak, dziobak i taśma. Taśma, słuchajcie, ostatnio jestem zakochana w tej sklepikowej taśmie. Oczywiście czerwona pet. Czerwona pet i taśma 2 mm. Bardzo ją lubię, słuchajcie, ze sklepiku trzyma bardzo mocno. Także zobaczymy, co mi będzie potrzebne, to wszystko mam. 1 milimetrową też gdzieś mam, także cóż, nie przedłużając, działamy! Zapraszam.